Sensacyjny sojusz w Barcelonie. Lamine Yamal walczy o nowy kontrakt dla Lewandowskiego. W momencie, gdy przyszłość Roberta Lewandowskiego w FC Barcelonie stała się jednym z najgorętszych i najbardziej niepewnych tematów w światowym futbolu, z Katalonii nadchodzą absolutnie sensacyjne i wręcz niewiarygodne doniesienia. Wygasający w czerwcu 2026 roku kontrakt 37-letniego Polaka, jego niedawna kontuzja, która wykluczyła go z El Clasico, oraz rosnąca w siłę wewnętrzna konkurencja, wszystko to malowało obraz nieuchronnego pożegnania z dumą Katalonii. Hiszpańskie media od tygodni prześcigały się w spekulacjach, łącząc kapitana reprezentacji Polski z takimi gigantami jak AC Milan czy Atletico Madryt. Wydawało się, że decyzja o odmłodzeniu ataku i zejściu z gigantycznej pensji Polaka jest już przesądzona. Aż do teraz. Jak donosi kataloński dziennik El Nacional, w sprawie przyszłości Roberta Lewandowskiego głos zabrał Lamine Yamal. I nie jest to zwykła, kurtuazyjna wypowiedź. 18-letnia perła La Masii, przyszłość i największa nadzieja klubu, miała osobiście interweniować u władz klubu, stawiając sprawę jasno: Robert Lewandowski musi zostać. Ta historia jest o tyle bardziej fascynująca, że to właśnie ten duet w ostatniej, 12. kolejce hiszpańskiej La Ligi dał Barcelonie niezwykle cenne i wywalczone w bólach zwycięstwo 4-2 nad niewygodną Celtą Vigo. To właśnie bramki zdobyte przez starego mistrza, Lewandowskiego, który popisał się spektakularnym hat-trickiem, oraz nowego geniusza, Yamala, który dołożył swoje trafienie, utrzymały dumę Katalonii w walce o obronę mistrzowskiego tytułu. Mecz ten był idealnym, niemal symbolicznym dowodem na to, jak kluczowi dla zespołu Hansiego Flicka są obaj ci zawodnicy. Ale jednocześnie ten mecz pokazał, jak skrajnie różna jest ich aktualna sytuacja w Blaugranie. 18-letni Lamine Yamal jest już teraz kluczową postacią klubu, jego absolutną perłą w koronie, a jego pozycja jako lidera na najbliższe lata jest absolutnie niepodważalna. Tymczasem kontrakt Lewego, jak wspomniano, wygasa w czerwcu 2026 roku. Istnieje ogromne, niemal graniczące z pewnością ryzyko, że nie zostanie on przedłużony. Klub, borykający się z problemami finansowymi, chce stawiać na młodszych, a gigantyczna pensja Polaka jest dla budżetu ogromnym obciążeniem. I właśnie w tym momencie, gdy wydawało się, że Lewy toczy samotną walkę o swoją przyszłość, zyskał on najpotężniejszego i najbardziej nieoczekiwanego sojusznika, jakiego mógł sobie wymarzyć. Jak donosi El Nacional, 18-letni Yamal miał odbyć poważną rozmowę z władzami klubu na temat przyszłości swojego starszego kolegi z ataku. Nie była to luźna sugestia. Młody gwiazdor miał zwrócić się z formalną, niezwykle mocną prośbą o przedłużenie umowy kapitana naszej kadry narodowej. To jest ruch absolutnie bezprecedensowy. 18-latek, który sam dopiero co wchodzi do wielkiej piłki, postanowił wykorzystać swój gigantyczny autorytet i wstawić się za 37-letnim weteranem. Co dokładnie powiedział Yamal? Co jest motywacją dla tak zaskakującego działania?
Katalońska gazeta przytacza szczegóły tej niezwykłej interwencji, a słowa młodego Hiszpana są świadectwem jego niewiarygodnej wręcz dojrzałości. Dał jasno do zrozumienia, że chce, aby Lewandowski pozostał podstawowym graczem w 2027 roku, czytamy w artykule. Zatrzymajmy się przy tym na chwilę. Yamal nie prosi o kurtuazyjne przedłużenie umowy o rok, by Lewy mógł zakończyć karierę w roli mentora. On daje jasno do zrozumienia, że chce, by Lewandowski, który w 2027 roku będzie miał już blisko 39 lat, wciąż był podstawowym graczem. To jest gigantyczne wotum zaufania i kompletne zaprzeczenie narracji mediów, które wieszczą koniec Polaka. Ale dlaczego? Jaki jest prawdziwy powód tej prośby? Uważa, że nie ma nikogo lepszego, kto mógłby dalej wspierać jego rozwój, oto klucz. To jest sedno sprawy. Lamine Yamal, postrzegany przez wszystkich jako nowy Messi, jako naturalny następca i przyszły lider, nie widzi w Lewandowskim rywala. Nie widzi w nim kogoś, kto blokuje mu miejsce, czy kogoś, kogo trzeba jak najszybciej zastąpić młodszym modelem. Wręcz przeciwnie. On widzi w Polaku swojego absolutnie kluczowego nauczyciela, mistrza i mentora. Widzi w nim człowieka, którego doświadczenie, profesjonalizm, a przede wszystkim instynkt i poruszanie się w polu karnym są dla jego własnego, wciąż szlifowanego talentu absolutnie bezcenne. W wieku 18 lat Yamal wykazał się dojrzałością, której brakuje wielu ekspertom, zrozumiał, że aby stać się najlepszym, musi uczyć się od najlepszych. A Lewandowski, w jego oczach, wciąż jest na szczycie. Lamine jest przekonany, że Lewandowski jest napastnikiem na innym poziomie i chce dalej się rozwijać z nim u boku, konkluduje kataloński dziennik. Ta wiadomość to prawdziwa bomba, która całkowicie zmienia układ sił w negocjacjach kontraktowych. Do tej pory wydawało się, że to jest prosta, biznesowa kalkulacja. Barcelona, Deco i Flick kontra Robert Lewandowski i jego agent Pini Zahavi. Klub miał wszystkie argumenty po swojej stronie: wiek zawodnika, jego kontuzję, jego gigantyczną pensję i rosnącą w siłę konkurencję w osobach Torresa czy Rashforda. Teraz jednak, do stołu negocjacyjnego, po stronie Polaka, nieoczekiwanie dosiadł się Lamine Yamal. Jest to sojusznik o potężnej sile rażenia. Jak bowiem zarząd klubu ma zamiar zignorować prośbę swojego największego skarbu, chłopaka, na którym ma być budowana cała przyszłość FC Barcelony przez najbliższe 15 lat? Jak Deco i Flick mają zamiar wytłumaczyć Yamalowi, że dla jego dobra i rozwoju zabierają mu mentora, którego on sam uważa za absolutnie kluczowego? Wiadomość została wysłana do Flicka i Deco, czytamy w artykule. Teraz to oni są pod ścianą. To, co jeszcze miesiąc temu wydawało się nieuniknionym, biznesowym rozstaniem, teraz staje się niezwykle skomplikowanym dylematem politycznym i strategicznym. Odrzucenie prośby Yamala mogłoby zachwiać jego zaufaniem do klubu i pokazać, że jego głos, mimo statusu gwiazdy, tak naprawdę się nie liczy.
Z drugiej strony, przedłużenie kontraktu z 37-letnim napastnikiem, na warunkach, które by go satysfakcjonowały, to gigantyczne ryzyko finansowe, które może storpedować inne, niezbędne plany transferowe klubu, jak choćby poszukiwanie nowego, młodego napastnika pokroju Juliana Alvareza czy Victora Osimhena, o których tak głośno mówi się w mediach. W całej tej historii jest też pewien fascynujący paradoks. Podczas gdy 18-letni Yamal w tak zdecydowany i bezkompromisowy sposób walczy o przyszłość Polaka w klubie, sam Robert Lewandowski na wtorkowej konferencji prasowej reprezentacji Polski, 11 listopada, był w tej kwestii znacznie bardziej powściągliwy i dyplomatyczny. 37-latek, zapytany o swoją przyszłość i wygasającą umowę, zaznaczył jedynie, iż na ten moment on sam musi podjąć najlepszą dla siebie decyzję. To pokazuje, że kapitan Polaków jest świadomy swojej wartości, ale też nie zamierza publicznie naciskać na klub. Nie musi. Jak się właśnie okazało, ma on w szatni najbardziej nieoczekiwanego i być może najbardziej wpływowego rzecznika, jakiego mógłby sobie wymarzyć. Chłopak, który ma być jego następcą, właśnie robi wszystko, by ten moment sukcesji jak najbardziej opóźnić.